Uwaga, uwaga, z ostatniej chwili! Dosłownie z ostatniej chwili dowiedziałam się tego pół godziny temu. Prawda, widzicie to dzień później, ale wiecie. U mnie to ostatnia chwila. Polska scena game devowa w ogóle nie zwalnia. Lepiej, rozpędza się tak szybko, że ja powoli za tym nie nadążam. W ostatnich dniach było bardzo głośno o remake'u Silent Hilla dwa stworzonego przez polskie studio Bloober Team i tym samym było głośno o nich. A teraz mamy kolejną zapowiedź polskiego studia, które nawiązało współpracę z globalnym wydawcą, jakim jest Bandai Namco. Studio Rebel Wolves, bo to właśnie o nim mowa, chociaż bardzo młodziutkie, bo ma dopiero dwa lata, na swoim profilu pochwaliło się informacją, że Namco zostaje ich wydawcą. Dobre wiadomości tak naprawdę dla wszystkich, możemy spać spokojnie, ponieważ tytuł został zapowiedziany na komputery, Xboxy i P S pięć. Niech was nie zmyli fakt, że Rebel Wolvesi mają dopiero dwa lata, ponieważ w szeregach mamy prawdziwych weteranów, jeśli chodzi o game dev. Mamy tam twórców takich tytułów jak Wiedźmin Trójka, Cyberpunk, czy właśnie wcześniej wspomnianego remake'u Silent Hilla dwa. Chociaż Wolvesi czy Namco dają nam szczątkowe informacje na swoich profilach, ja mogę powiedzieć ciut więcej. Wyrwałam te informacje tutaj tymi własnymi oto rączkami i dowiedziałam się, że Dawnwalker jest pierwszą częścią sagi, więc możemy na pewno liczyć na grubszy projekt. Do tego studio zapowiada nam wysokobudżetowe R P G w klimatach mrocznego fantasy w średniowiecznej Europie. Mam wielkie nadzieje co do tego tytułu, zwłaszcza kiedy usłyszałam mroczne fantasy i średniowieczna Europa, ponieważ według mnie Polacy akurat w tych tematach świetnie się odnajdują. Kolejnych dobrych informacji, od trzydziestego pierwszego października będziemy mogli zagrać w Buckshot Roulette ze swoimi znajomymi. Dostaliśmy update o wprowadzeniu trybu multiplayer. Sądzę, że to świetny pomysł, a zwłaszcza czas, kiedy dostaniemy ten multiplayer, ponieważ hej, kto nie chciałby zagrać w rosyjską ruletkę w Halloween ze swoimi znajomymi. Co na pewno jeszcze ważne i jest chyba to najbardziej przestarzała informacja, ponieważ trzy dni temu dostaliśmy trailer do Subnautiki dwa. Gra oczywiście będzie miała odświeżoną grafikę, da nam nowe biomy, nowe potwory i nową fabułę. Dodatkowo nowy tryb również we współpracy, co bardzo mnie cieszy, ponieważ ta gra wręcz się o to prosiła. Jednak co naprawdę mnie zainteresowało w Subnautice dwa, to fakt możliwości genetycznych zmian, abyśmy dopasowali się do egzystencji na planety, na którą trafiamy. Jak w przypadku pierwszej części, Subnautica będzie dostępna we wczesnym dostępie i możemy się go spodziewać już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To wszystko z dzisiejszych chorych newsów. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dzięki za wysłuchanie. Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję, łapkę w górę. Zachęcam również do komentowania, czego oczekujecie po ostatnich zapowiedziach, co Was zainteresowało i co, kochani, widzimy się w następnym.